Agencją i bananem.
Dobra.
Klonie skarbu.
Skarbu, dobra.
Bananków.
To wybierz, który boksik.
Złotych bananów.
No, jakiś, każdy z boksów się od siebie różni, co nie? Wybierz, który chcesz.
No.
No, nie, ten, tych trzech. Ten? Dobra. Akurat wybrałeś ten, w którym jest jedna broń tylko, ale sporo materiałów. Chcesz wiedzieć, co było w innych? Chodź tutaj, patrz, patrz.
Tak.
Tu było 5 legasek było 5, nieużywanych prawiutkich.
Ja widzę wiolę. Widzę, widzę.
A tutaj było 600 słońca i dwa łupki było 139. No sorry, dobra, wybrałeś tamten box, ale jesteś zadowolony? Bo coś tam jednak można sprzedać, można coś kupić za te rzeczy.
No. No tak dużo baterii. To mi się przyda te baterie.
Baterie się przydadzą. To dobrze. Dobra, ale zadowolony jest szczególnie.
No.
Dobra, przechodzimy do następnej osoby. Dobra, pa. <clears throat> Masz trzy boksy, co nie? W trzech znajdujesz jakieś itemy, nie wiem.
No.
Mogą to być bronie, surowce i tak dalej. Może nawet być tam jakieś zwierzę. Ale musisz wybrać jeden z nich. I to już ostatecznie.
Ten.
Ten na pewno. Jesteś pewny? Możesz żałować. No dobra, dobra. Dobra, dobra. Czekaj, tam było... A, no w sumie na plus. Chcesz zobaczyć, co było wreszcie?
A mogę to podnieść?
No to dla ciebie, tak?
O ty. Co?
Chcesz zobaczyć, co było wreszcie? Chodź tutaj.
No. No tam i...
O, dobra, tu było 5 legasek, 5 legasek.
Czekaj, poczekaj, poczekaj. Snajpa, snajpa.
Ty nie próbuj to przejść.
Nie, nie, nie. Ja gram Liga.
No, trzy prześladowce.
Wow.
A w trzecim było...
O, modlitwka. O, żeś ty.
Nie, było...
A nie.
No, jakieś tam łuki, baterie nacięte. Więc taki trochę słabszy.
Naciętego to nie potrzebuję, bateria, łuki, nice.
No to który się najbardziej opłacał twoim zdaniem?
No, według mnie najdroższy to jest na pewno ten.
No, na pewno, ale...
Ale...
Czyli 25 razy 10...
No. Ile tam jest łuków dokładnie? Dwa chyba, co nie?
250... No...
No to według mnie ja wybrałem najlepiej.
Nie no, w sumie... Znaczy nie, no, tutaj najdroższe na pewno, ale tam było najwięcej broni, więc wiesz, bo tu jest około 500 słońca, w twoim było 200 około 25.
Według mnie. Ale wiesz, ja legasek nie potrzebuję, a ja tylko bardziej strzelam i
No wiem, no, jakbyś chciał kupić, co mam, to mam na 50 na sprzedaż, jakbyś chciał kupić, no. Zadowolony chyba.
No. A po co ty coś takiego robisz?
Dobra, to przechodzi.
Bo nie rozumiem.
Bo to film, dawno filmu nie robiłem, trzeba zrobić w film. Dobra, przechodzimy do następnej osoby. Oliwierku, chcesz?
No.
Dobra, to pa, masz tu trzy boksy, co nie? W jednym jest trochę surowców, trochę broni, trochę jakichś tam rzadkich rzeczy, co nie? I za darmo możesz wybrać jeden z nich. Zależy, jaki wybierzesz, taka będzie jego wartość.
Na serio?
No, wybierz któryś.
A gdzie ty jesteś? A gdzie ty jesteś?
No, no tu jestem.
Ja jestem obok Żelka.
Tu, to ja jestem.
Dobra.
Dobra, wybierz jakiś boks. Wybierz jakiś boks.
Ten środkowy.
Środkowy, jesteś pewny?
Dobra, dobra. Zobaczmy.
No dzięki.
Zadowolony? A chcesz zobaczyć, co było wreszcie?
No pewnie, że tak.
Dobra, pan, tu było sporo materiałów.
A, dobra, tego to bym nie chciał.
No właśnie.
Tego bym nie chciał. Tego bym nie chciał.
Tu jest 5 legasek, 5 legasek, takich 122.
O.
A który się bardziej twoje... Nie, nie chodźcie.
No ja bym chciał to.
Co to, dobra.
Ja bym chciał tutaj. Ja bym chciał to.
Dobra, to dobra. Była niestety jedna szansa, co nie? Ale ty zadowolony, że łuki masz, co nie? Przynajmniej 139. Zadowolony?
Mhm, cztery, no.
Dobra, to przechodzimy do następnej osoby. Dobra, masz do wyboru trzy boksy, w każdym z nich są jakieś itemy, jakieś bronie, jakieś surowce i tak dalej. Musisz wybrać tylko jeden boksik. Musisz zdecydować, który to będzie. Ten na pewno, jesteś pewny? Ale możesz mówić, no dobra.
Tak.
Dobra, to był akurat troszkę taki najgorszy boksik, ale myślę, że całkiem może być.
Ale no
200 słońca, łuk, baterie.
jest, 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 jest. Ej, dziękuję, Xvercy, dziękuję.
Cieszę się, pan. A chodź, pokaż, co było w innych boksach, chodź, patrz, patrz.
Dwa.
Tu było 5 legasek.
A jakie?
To jest nie, prześladowca na energię 122 i tutaj 8 broni, z czego jeden to jest łuk bum bum.
Ale ja się z tego, z tego boksa co wygrałem, to się najbardziej cieszę.
Bardziej cieszysz, no to elegancko.
Bo wolałem surowca.
Prawie wszystkie osoby, które tutaj były, akurat cieszą się, że wybrały najlepszy boks, no ale dobra. Czyli się cieszy, czyli się cieszysz.
Okej? Tak, cieszę się.
Dobra, to chyba by było na koniec tego odcinka. Masz coś...
A jeszcze coś będzie?
Ej, niestety nie, no ale masz coś jeszcze do powiedzenia, bo ty jesteś akurat już ostatnią osobą, a tu na YouTube'a wstawię oczywiście.
Mhm.
Masz coś do powiedzenia, czy nie? Czy nie, nie za bardzo?
Tak. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem.
Dobra, elegancko.